Cześć, dzisiaj przychodzę do Was z tak zwanym baby haul. Pokażę Wam, co do tej pory kupiłam dla naszego syna, który ma urodzić się trzydziestego października i już troszkę tego kupiłam, także jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam Was do oglądania. Mam tutaj trzy pary takich zwykłych, białych body. Tutaj mam body w paseczki, to już jest na pięćdziesiąt pięćdziesiąt sześć centymetrów, więc prawdopodobnie będzie miał to na sam początek. Tutaj Sławek, czyli mój narzeczony, jakby ktoś nie wiedział, zamówił na Zalando takie fajne body z Jordana. Jest to na sześćdziesiąt siedemdziesiąt centymetrów i przyszło to właśnie w takim trzypaku w, kolora, w kolorze białym, czerwonym i czarnym, więc będzie miał na zmianę. Jeśli chodzi o body z długim rękawkiem, to jest to też taki trzypak z Primarka, tak jak te białe body z krótkim rękawkiem, też to był właśnie trzypak. Też są to body z Primarka. Powiem Wam szczerze, że jeśli chodzi o materiał, to te body z Primarka mają lepszy materiał niż, niż te droższe body z Jordana, także jestem mile zaskoczona. Mam tu taki fajny, ładny, błękitny, niebieski, granatowy i biały. I również jest to body na sześćdziesiąt dwa centymetry. Ok, przejdziemy sobie teraz do pajacyków do spania. To chyba moja ulubiona część garderoby, bo uważam, że dzieci wyglądają w tym mega słodko. I był to też taki dwupak i zapłaciłam dziesięć euro, także bardzo się opłacało. Mam tutaj jeszcze też takiego fajnego pajacyka do spania z napisem Oh boy i wykrzyknik. Bardzo fajny materiał, bardzo przyjemny i też rozciągliwy. Jest to rozmiar pięćdziesiąt sześć, ale wydaje mi się, że tutaj w Holandii te rozmiary są troszkę większe, bo pięćdziesiąt sześć w Polsce trochę mniejsze, ale to dlatego, że e, dzieci są tutaj, no można powiedzieć, że troszkę większe niż polskie dzieci. I ostatnim już pajacykiem jest to taki fajny pajacyk na krótki rękaw z Tommy'ego Hilfigera na rozmiar sześćdziesiąt dwa. Powiem Wam szczerze, że wiem, że wiele osób uważa, że jest to głupotą kupować tak drogie rzeczy dla dziecka, które ubierze to prawdopodobnie dwa razy, ale no każdy kupuje to, co lubi. Mi się bardzo to body, mi się bardzo ten pajacyk podobał i Sławkowi też, więc postanowiliśmy, że kupimy chociaż jedną taką droższą rzecz, żeby było, nie wiem, na pamiątkę. Nie mam zamiaru tego sprzedawać. Będzie sobie po prostu wisieć na wieszaczku, na pamiątkę. Ok, teraz pokażę Wam najcudowniejszą rzecz, jaką kupiłam. Kupiłam to razem z mamą. Tutaj w Holandii w, na poczcie Primera się to nazywa.
Więc jak ktoś jest z Holandii, to naprawdę bardzo Wam polecam. Jest to przecudowny szlafrok, jasno-niebieski z literkami V i B, Very Important Baby. Żeby tego jeszcze było mało, to słuchajcie, do tego są takie mini klapki. <laughs> Wiadomo, że dziecko nie będzie w tym chodzić, ale no, jest to mega urocze i to też na pewno zostawię sobie na pamiątkę. Nie mam zamiaru tego sprzedawać. Jest to, co, jest to najsłodsza rzecz, jaką widziałam, jeśli chodzi o ubranka dla dzieci, także jestem mega zadowolona z tego. Przejdziemy sobie teraz do bluzeczek z krótkim rękawem i wszystkie te bluzeczki są na sześćdziesiąt dwa centymetry i mam tutaj taki trzypak z Primarka i za ten trzypak daliśmy chyba siedem euro. I powiem Wam szczerze, że jestem zaskoczona jakością tych bluzeczek, bo jakość jest naprawdę bardzo dobra, także jestem mega zadowolona. Mam tutaj taką musztardowo-żółtą e, bluzeczkę. E, później jest e, bluzeczka w niebiesko-granatowo-białe, żółto paski i tutaj taka szara bluzeczka z napisem. W Primarku kupiliśmy też taką czerwoną bluzeczkę i za tą bluzeczkę daliśmy chyba euro osiemdziesiąt, o ile się nie mylę, i jest to też bluzeczka na sześćdziesiąt dwa centymetry z przepięknym, z, z przepięknym napisem Mama's Boy. Także cudowna, to chyba jego najładniejsza bluzeczka będzie. Jeśli chodzi o zestawy, to mam dwa przecudowne zestawy. Pierwszy zestaw jest zestawem z firmy Nopis. Nie wiem, nie mam pojęcia, czy w Polsce też jest ta firma, ale tutaj w Holandii jest to firma, która naprawdę bardzo mnie zauroczyła. Mają tak przepiękne ubranka, że jestem naprawdę zachwycona. Mam tutaj zestaw na pięćdziesiąt sześć centymetrów i jest to, są to spodenki i słuchajcie, te spodenki mają kieszenie. <laughs> Wiadomo, że dziecko nie będzie ich używać, ale jest to przesłodkie. Do tego mamy taką bluzeczkę z długim rękawkiem, z gwiazdeczką na środku i do tego jest jeszcze czapeczka z małymi gwiazdeczkami. I za ten zestaw zapłaciłam około trzydzieści pięć trzydzieści sześć euro, coś takiego. Ale powiem Wam szczerze, że materiał jest naprawdę bardzo, bardzo wysokiej jakości. Także jeżeli ktoś szuka właśnie jakiejś fajnej firmy, która nie jest jakoś tam mega, mega droga, to bardzo Wam polecam właśnie tą firmę Nopis. Kolejnym zestawem jest to zestaw z tego sklepu właśnie Hema tutaj w Holandii. Jest to rozmiar na sześćdziesiąt dwa centymetry i dałam za niego piętnaście euro. Jest to taka bluzeczka z długim rękawkiem. Do tego są takie spodnie.
Tutaj na dole mają misie i sznureczki. Bardzo fajnie to wygląda. I do tego jest taka e, czapeczka w paski. Bardzo fajnie się ten zestaw prezentuje. Jeśli chodzi o jakość, to naprawdę mogę Wam bardzo polecić. Wszystko jest bardzo mięciutkie, przyjemne w dotyku i mega rozciągliwe. Jeśli chodzi o bluzy, to mam tylko jedną bluzę. Tutaj ostatnio kupiliśmy też w Primarku za osiem euro chyba. Jest to taka miodowa, jest to taka musztardowa bluza z napisem Daddy's Superstar, także bardzo fajnie, Sławciu się ucieszył. Jeśli chodzi o materiał, to też bardzo przyjemny. Tutaj w środku jest to, jest to taki polarek, także bardzo mięciutka i fajna bluza. I jest to bluza na sześćdziesiąt dwa centymetry też. Tak, przechodzę już do ostatnich dwóch rzeczy. Są to takie dresiarskie spodnie, również z Primarka na sześćdziesiąt dwa centymetry i był to taki dwupak za siedem euro. Także też bardzo fajny, miły, bardzo przyjemny materiał, bardzo przyjemne ubranka w dotyku i jest to dla mnie, powiem Wam szczerze, bardzo wa- ważne, żeby ubranka nie były właśnie szorstkie, żeby były miłe w dotyku, żeby dzidzia, wiecie, dobrze się w nich czuł i żeby go tam nic, wiecie, nie, nie obcierało. Yy, także z mojej strony na dzisiaj to by było na tyle. Yy, mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. O, hej Lilo! Dajcie znać w komentarzu, czy chcielibyście więcej tego typu filmików, właśnie takich hauli zakupowych dziecięcych. Za niedługo dodam Wam też filmik, w którym pokażę Wam, jaki Sławek zrobił tutaj remont w pokoju. Powiem Wam szczerze, że różnica jest ogromna. Mamy już łóżeczko, szafę i wszystko jest naprawdę mega urocze, także nie mogę wam, nie mogę się doczekać, aż Wam pokażę. W każdym razie dziękuję jeszcze raz za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmiku.